Cześć, z tej strony geocachingowy ziomek. Ze mną jest?
Flopa dwadzieścia pięć.
Idziemy na geocaching. Naszą pierwszą skrytką do znalezienia jest przystań. Zo- spotkamy się z wami, jak będziemy na miejscu. Dobra, wróć, wróciliśmy. Patrzymy. Dobra, mamy, jest. Skrytka jest schowana. Filip, ponagrywasz? No coś tam jeszcze jest, ale wpisać się nie będziemy, no bo już tu się gdzieś wpisaliśmy. No to tylko wystarczy, żeby pójść po prostu po inną skrytkę. Dobra, daj telefon. Zostawiamy tak, jak było. Dobra. Idziemy na kolejną. Jesteśmy na kolejnej skrytce. Idziemy właśnie. Też się nie będę wpisywał, bo jest bardzo zniszczona. Najstarszy podpis ma dziesięć lat. Dlatego idziemy tylko pokazać. No jest mój długopis, który sam dałem. Ktoś widocznie był. Tutaj. Filip, ponagrywasz?
Mhm.
Kurczę, jest ciężko wyciągnąć go. No ale jest bardzo zniszczony. Nie będziemy tu robić, bo jest bardzo dużo osób. Idziemy na ostatnią skrytkę, która jest gdzieś tam dalej, tak. Okej, wrócimy do was, jak będziemy już na miejscu i spróbujemy znaleźć tą skrytkę, bo jeszcze tam nie byliśmy. Dobra, do później. Idziemy teraz do kolejnej skrytki i po tej skrytce będzie jeszcze jedna skrytka, dlatego wychodzi to na plus. Yy, dobra, weszliśmy, wchodzimy sobie.
Jesteśmy. Chodzimy. Ła.
Tam dalej jest kolejna skrytka i nie, nie wiemy, czy mamy iść, czy nie mamy iść.
Ej, stary, jest tu coś.
To niby jest... Co?
Tu jest. Jakaś skrytka. Taka.
Ej, bez kitu! Ale jak to przemocz... Przemo... przemoknięte to jest.
No, wodę ktoś tam albo na deszczu.
Ale...
Ale coś tam jest. Jakieś rzeczy od korektora.
Są różne. Dobra, no ale nie będziemy tu.
Dobra, no to zostawiamy.
O, <laughs> spróbujemy jeszcze sobie pójść tam gdzieś.
Nie ma mojej twarzy?
No ale dobra, będziemy z wami w każdym momencie, dobra.
Pokaż mi.
O Jezu, ile ślimaków. Wracamy z tego miejsca, jest bardzo dużo komarów. Nie chcemy być pogryźnięci, dlatego wracamy. Za niedługo będzie kolejny filmik z geocachingowania z flopą. Miejmy nadzieję, że będą kesze.
Jednak w wakacje to będą praktycznie codziennie filmiki z geocachingowania. Teraz lecimy na ostatnią skrytkę w tym dzisiejszym pie- Dobra, jesteśmy tutaj. Gdzie to jest? Nie wiem, sprawdź tam może.
Sprawdzę.
Nie wiem.
W sumie może być tu gdzieś...
Kurde. Co to jest?
Co masz? Coś?
Coś no, chyba? Ty, mam!
Jo?
Stary, zobacz.
Małe? Nie małe.
Cash. Yy, będziemy z wami?
Mm, zobaczę.
Jak się... Dobra, już się wpisaliśmy na tym caszyku. Odkładamy już, nie?
No.
O kurde, <laughs> spadło.
Zakończenie filmu, tak?
Dobra, mamy.
Oczywiście subskrybujcie kanał Geocachingowy Ziomek. No.
Zachęcamy do subskrypcji oraz lajkowania naszych filmów. Bardzo się staramy nad tym i będą filmiki. Bardzo często, bardzo gęsto, będzie fajnie. Dlatego ja już się żegnam, bo to już koniec.
Na razie. Hej, cześć.
Siema.